W naszej klasie jest nowy chłopak? Jestem gotowa poflirtować. Ale zawodzą moje rajstopy. Wtopa. Czasami poranek w szkole jest ciężki. Hej, Sylwia! O, założyłaś bluzkę na lewą stronę, a na policzku masz pastę do zębów. Sylwia chyba miała mało czasu przed wyjściem do szkoły. I zapomniałaś ubrać buty. Tak, to się zdarza. Przebiorę się, zanim zaczną się lekcje. Kiedy twoja koleżanka z ławki ma długie włosy, może być trudno. Są wszędzie. No tak, teraz dostały się do mojego plecaka. Au, to boli! Oddawaj! Przepraszam, koleżanko, czas na operację ratunkową. Ostrożnie wyjmujemy jej włosy z suwaka. No już, Roszpunko, znowu jesteś wolna. Psst, Sylwia! Hej, Sylwuś! No już! Zobacz ten rysunek. Sylwia nie wie, co chce jej przyjaciółka. Zostaw mnie, notuję. Czy to jest... O, chyba nauczyciel też zainteresował się tym, co się dzieje. To będzie ciekawe. Portret nauczyciela. Byłby lepszy bez rogów. Nauczyciel nie jest zachwycony tym szkicem. Ja nie jestem diabłem. Sylwia zostanie ukarana. A wszystko przez jej koleżankę. Oj. Przerwa to idealny czas, żeby poplotkować o nauczycielach. Dziewczyny obgadują panią Oliwię. Ona jest taka... Znaczy, pani Oliwia jest po prostu... Oj, zły moment. Nauczycielka podchodzi do źródła plotek. Cicho! Oj, wszystko słyszała. Teraz nie ma co się spodziewać dobrych ocen u niej. Zostaniemy na drugi rok. Mamy sprawdzian. Pani Oliwio, potrzebuję pomocy. Szkoda, że odstępy między ławkami są takie wąskie. Kiedy pani Oliwia pomaga Sylwii, jej tyłek pomaga Rozalce. Oj, to nietypowy kąt. Rozalka nigdy nie zapomni tej lekcji. Z tyłu klasy dochodzą jakieś dziwne dźwięki. Kto ma czkawkę? Połknęłaś hipopotama, czy co? To niezręczny moment. Chciałabym, żeby moja czkawka się skończyła. Nie mogę się doczekać przerwy. Czas na rozwiązanie zadania przy tablicy. O nie, byle nie ja, byle nie ja. Uff, wezwał kogo innego. Wstawaj, śpiąca królewno, czas na matematykę. Jeszcze na wpół śpi i nie rozumie, co się dzieje. Jaka matematyka? O, o czym wy mówicie? Ale dziewczyny pomagają jej z odpowiedzią. Pokazują jej cztery na palcach. Biedna dziewczyna zapisuje, co widzi. Myśli, że odpowiedź to cztery palce. Co? To takie niezręczne. Nawet nauczyciel się tego nie spodziewał. Siadaj, panno Pitagoras, nie będzie dobrej oceny.
Nawet krzesło mnie zawodzi. Ojej, mam naprawdę kiepski dzień. Dziś omawiamy ważny temat. Nauczyciel wyjaśnia wzory. Hej, uważaj na marynarkę. Połowa równań jest na twoich plecach. Ojej, nauczyciel natychmiast ściera kredę ręką, ale to nie pomaga. A my się dobrze bawimy. To może test. Zawsze tak jest. Rozalka zawsze ma gotowe odpowiedzi na wszelki wypadek. Będę szybka. Oj! Złapał mnie. Nauczyciel zabiera magiczny papierek. Co robić? Zadarłeś z niewłaściwą uczennicą na sprawdzianie. Rozalka ma plan awaryjny. To mały kawałek papieru. Jest nawet lepszy niż poprzedni. Super, ten też zabiorę. Nauczyciel ma cały zbiór ściąg Rozalki. Teraz będzie musiała samodzielnie napisać sprawdzian. O, mój marker spadł. Dziewczyny, możecie pomóc? Miały czołowe zderzenie. Auć, co za wypadek. Dziewczyny, gdzie mój marker? Wiesz co, sama go sobie podnieś. Moja głowa nie przetrwa kolejnego uderzenia. Sylwia pożyczyła książkę Bena. O, czy to walentynka? Ciekawe dla kogo. O, kto by pomyślał, że Ben to taki romantyk. Teraz znam jego sekret. O, to mój sąsiad Kupidyn. Chyba ci wypadło serduszko. Ben chyba nie był gotowy podzielić się uczuciami. Dziewczyny, częstujcie się chipsami. Mmm, pyszne i tłuste. Rozalka wyciera ręce w książkę, jak nikt nie patrzy. Za późno, wszyscy widzieli, a to pech. Uwielbiam żuć gumę na lekcji, ale tylko kiedy nauczyciel nie widzi. Kiedy muszę coś powiedzieć, ostrożnie przyklejam gumę pod ławką. O tak. Kolejna dobra ocena. Ale jednego się nie spodziewałam. Guma nadal jest lepka. Fuj, przykleiła się do mnie, to ohydne. Z czego się śmiejesz, Ben? Następnym razem przykleję ją do ciebie. W naszej klasie jest nowy chłopak. Wszystkie dziewczyny się ożywiają. Sylwia założyła mini i szpilki, żeby zwrócić jego uwagę. Cześć, przystojniaku. Oj, haczyk na torbę niszczy cały plan. Postanowił poflirtować z rajstopami Sylwii. Ojejciu. Teraz Sylwia ma dziurę w rajstopach i złamane serce zamiast chłopaka.
Może mi ktoś pożyczyć ołówek? Dzięki, przyjacielu. Oddam go. Ale Ben zapomina i gryzie ołówek Kacpra. Oj, już mu nic nie pomoże. To niezręczny moment. Hej, Ben, oddaj mój ołówek. Ale wstyd. Co z nim zrobiłeś? Jest pokryty śladami zębów. Jesteś ołówkowym wampirem. Pani Oliwia odpytuje uczniów, ale ktoś ciągle przeszkadza. Sylwia nawet nie może otworzyć ust, zanim Rozalka wykrzykuje odpowiedź. Hej, uspokój się, też chcę odpowiedzieć. Przez to Rozalka dostaje najlepsze oceny. To niegrzeczne. Ben idealnie naśladuje nauczyciela. Mógłby być profesjonalnym parodystą. Jak łatwo i naturalnie. Ben robi to perfekcyjnie. Zasługuje na Oscara. Ale nauczyciel ma inne zdanie na ten temat. A Ben, skończ przedstawienie, nauczyciel przyszedł. Wygląda na to, że parodia nie spodobała się naszemu nauczycielowi. Szkoda, że to nie była lekcja aktorstwa. Nareszcie przerwa. I mogę coś zjeść. Witaj, moja pyszna kanapko. Czekałam na ciebie cały dzień. Ben, chcesz gryza? Jest pyszna. Biedna Sylwia nawet nie podejrzewa, że Ben ma taki apetyt. W minutę kanapka Sylwii znika. Ben, gdzie moja kanapka? Tylko tyle zostało? Och, dziękuję, że mnie poczęstowałaś. Bon appétit. Ktoś nie miał dość czasu, żeby pomalować się rano. Moja przyjaciółka znowu się spóźniła i zakrywa połowę twarzy. Hej, dzień dobry. Co jest nie tak? Pokaż nam swoją twarz. Okazuje się, że tak się spieszyła do szkoły, że zapomniała pomalować pół twarzy. Czy to aż tak widać? Oj, chyba dostaniesz dwóje za makijaż. Sylwia kupiła nową szminkę i myśli, że każdemu podoba się ten kolor. Więc jak jej powiedzieć, że ma szminkę na zębach? Hej Sylwia, wyglądasz jak szkolna wersja Drakuli. Ale Sylwia odbiera to jako komplement. Taką mam fajną szminkę, nie? Nasze próby pomocy zawiodły. Miłego dnia, pani niedomyślna.
Ben jest najfajniejszy w szkole. Sylwia, nie możesz mi się oprzeć. Pan zbyt dobry dla ciebie i najprzystojniejszy koleś roku. Jego samoocena jest wygórowana. Szkoda, że w tym momencie do szkoły przyszła jego mama. Hej Ben, przyszła mamusia. Benio, jadłeś już? Przyniosłam ci ciasteczka. Moja dziecinka, ubierz się, zimno jest. Chodźmy do nauczyciela, musimy porozmawiać o twoich stopniach. Pa, dziewczyny. Wtopa roku. Kto teraz jest panem męskim? Obgryzała długopis, że ubrudziła się tuszem. Ups, uważaj z tym długopisem, wyglądasz, jakbyś zjadła smerfa. A to pech. E, przepraszam, mogę wejść? Muszę zmyć tusz. Podobały się wam zawstydzające sytuacje w szkole? Napiszcie w komentarzach, jakie zdarzyły się w waszej klasie. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych fajnych opowieści ze szkolnego życia od Troom Troom.